W obliczu wroga to samodzielny dodatek do zachwycającego rozmachem RTS-a Supreme Commander. Akcja rozszerzenia zaczyna się tuż po wydarzeniach z podstawki. Gigantyczna wojna pomiędzy trzema ludzkimi frakcjami dobiegła końca. Niestety nie było w niej zwycięzcy, a jedynie trzej przegrani. Wszystkie nacje wykrwawiły się bowiem tak dalece, że teraz są cieniem samych siebie. W tym momencie na scenę wkracza nieznana wcześniej rasa obcych, Serafinów, która w zasadzie ma tylko jeden cel – wyrżnąć ludzi i skolonizować ich światy. Ludzie postanawiają się zjednoczyć. Niestety są osłabieni po bratobójczej wojnie. Najeźdźcy dysponują zaś wysoko rozwiniętą technologią. Nie jest więc wcale takie pewne, czy trzem uda się pokonać jednego. Dodatek do Supreme Commandera śmiało można określić słowami więcej, lepiej, fajniej. Nowa strona konfliktu jest nie tylko potężna, ale i dopracowana. Jednostki, którymi dysponuje, znacznie odróżniają się od należących do pozostałych frakcji, zaś tocząc długą i ciekawą kampanię, dogłębnie poznajemy Serafinów, ich historię i motywację.
Some kind of secret retreat that Toth cooked.
W obliczu wroga wnosi do zabawy około 110 nowych jednostek lądowych, powietrznych i morskich. Pojawiły się także zaawansowane systemy kontrwywiadowcze oraz orbitalne systemy szybkiego reagowania, między innymi potężne działo, które niczym grom z jasnego nieba potrafi rozwalić wszystkich wrogów znajdujących się na dość sporym obszarze. Kolejnym fajnym tematem są jednostki eksperymentalne. Mają one wiele ciekawych zastosowań i umiejętnie użyte potrafią zmienić losy bitwy. Z drugiej jednak strony są drogie i czasem do niczego. Inwestując w nie trzeba więc liczyć się z ryzykiem. Mimo tak dużej liczby nowości, w obliczu wroga to wciąż ten sam stary, dobry Supreme Commander, w którym teatr działań odpowiada powierzchni kilku województw, a jednostki swoimi gabarytami odpowiadają obiektom od samochodu osobowego po spore blokowisko. Na szczęście dzięki udanemu systemowi zoomów i prostemu interfejsowi wciąż bardzo łatwo jest ogarnąć pole bitwy i można skupić się na wydawaniu rozkazów setkom jednostek naraz. Chociaż nie, wróć! Teraz jest jeszcze łatwiej. Pojawiła się bowiem opcja zapisywania szablonów baz, dzięki czemu nie musimy ręcznie wydawać rozkazów wznoszenia poszczególnych budynków. Odpalamy szablonik i wszystko robi się automatycznie. Dodatek w obliczu wroga dokonał rzeczy niebywałej. Uczynił jeszcze lepszą grę, która wydawała się już niemal idealna. Co ważne, dodatek nie zakłócił balansu jednostek i frakcji. W trybie multiplayer wciąż nie ma najlepszej nacji. Każda ma mocne i słabe strony i wygrywa ten, kto umie je najlepiej wykorzystać. Dlatego też w obliczu wroga jest obowiązkową pozycją dla każdego fana RTS-ów.